W naszym kraju rozpoczynają się Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej mężczyzn. Jednym z miast gospodarzy są Katowice.
Nie chciałbym tak snobistycznie powiedzieć, ale w Katowicach jak się cokolwiek dzieje, to zawsze jest obarczone sukcesem. I miejmy nadzieję, tego się trzymajmy. Zawsze musimy patrzeć do przodu, nie, nie, nie patrzeć za bardzo na te zagrożenia, które przy organizacji jakichkolwiek imprez się pojawiają. Udaje nam się to i to już pewne symptomy tego, tej udanej imprezy są, bo wiemy o frekwencji, która prawdopodobnie dopisze w Spodku, bo prawie wszystkie bilety są wykupione. Jeszcze zachęcamy, bo i na piątek, i na wtorek bilety zostały, natomiast niedziela już jest całkowicie wysprzedana, tak więc spodziewamy się pełnego Spodka, czyli takiego typowego święta sportowego w tym obiekcie.
Na kibiców, którzy nie zdobyli biletów na mecz, organizatorzy przygotowali specjalną strefę kibica.
Jest przygotowany obiekt namiotowy, w którym będzie nie tylko transmisja meczów, ale, ale i będą pewne atrakcje, zabawy, gry, jak i również punkt gastronomiczny, w którym będzie można oczywiście skosztować tego, co mamy najlepsze tutaj w naszym mieście, w Katowicach, związanego z naszym regionem, z naszym miastem.
W Katowicach nie będzie można zobaczyć reprezentacji Polski, ale wszystkie mecze Polaków można obejrzeć w strefie kibica.
Zawsze żal, bo jak Polacy grają, to jednak te serducho o wiele mocniej bije i te kibicowanie jest o wiele głośniejsze. No ale niedaleko, bo w Krakowie reprezentacja Polski będzie rozgrywała mecze zarówno grupowe, jak i, i mam nadzieję później e, finały. Na to bym liczył, ale pod Spodkiem również będziemy te mecze transmitowali, tak więc w strefie kibica będzie można też poczuć tą atmosferę takiego no, zwartego kibicowania grupowego naszym chłopakom, którzy będą walczyli o, myślę, najwyższe miejsce na podium.
Zapraszamy do kibicowania wszystkim drużynom, zwłaszcza w Spodku.